Siema, siema widzowie, dużo subskrypcji, dużo łapek w górę, dużo wyświetleń. Parę dni temu nagrywałem, że przechodzę parkour, który sam zbudowałem i dzisiaj też właśnie <laughs> zbudowałem taki parkour, który też będę przechodzić. Dobra. Już umarłem, widzowie. I ogólnie będziemy przechodzić teraz kolejny parkour, tylko że widzowie, ja ciągle w lawę włażę. Nie wiem dlaczego w ogóle, ale okej. Mamy już pierwszego spawn poincika, więc co, na początku mamy takie. Nie są to najłatwiejsze skoki, bo są na jedną kratkę, ale do góry. Ale teraz mamy dwie kratki do góry, ale ja to i tak przejdę. Okej, takie na razie tylko mamy skoczki. Fajne. Okej, i mamy kolejny spawn pointik. Okej, jesteśmy już tak wysoko w ogóle. O kurde. Okej, i teraz mamy skoki po kaktusach ogólnie. O kurde ty. Okej, przeszłem to. O kurde. Okej, na trzy kratki już. Dwa skoki były. Przeszłem to. O kurde, ja się boję, że spadnę. Nie doskoczyłem tam. Muszę się zabić. Dobra, po co ja tego kaktusa tu porozstawiałem? Przecież... O, mała krowa. Mała króweczka, okej. O kurde, myślałem, że się spawn point zepsuł. Będę ciągle spadał, ale okej. O kurde. Akurat tam muszę wpaść. Dobra, kurde, tu będzie szybciej. Ja zresztą... Albo dobra, niech już. Jest kaktusik. Okej, mamy to. Znaczy... Dobra, czekajcie. Widzowie. Okej. Dobra, widzowie. Skoki na trzy i teraz znowu szyby. Kurde, nie wytrzymam, widzowie. Zostawcie lajka, może to przejdę. Subika, łapkę w górę, może mi się uda. Dobra, i zwyczajny skok. Widzowie, dobra. My za chwilę się widzimy, jak już to zrobię. Dobra, widzowie, zrobiłem to. Zrobiłem w końcu ten skok i mam to za sobą. Mam już spawn poincika kolejnego i teraz idziemy do góry. To jest skrzynka, zobaczycie za chwilę spawn point, co to będzie. Musimy zrobić sztuczkę. Wiadro z wodą. Kurde.
Dobra, widzowie. Popełniłem błąd. Wielki błąd. Kurde. Czekajcie. Dobra, widzowie, musiałem tam wypełnić. Znaczy nie, że całą skrzynkę, tylko jeszcze trochę więcej tych wiader wody dałem. Patrzcie. Mamy już tyle. O kurde, dobra, więc teraz i myk! Postawiłem w złym miejscu tę wodę. Czekajcie, widzowie, bo tam jest kurde ciągle woda teraz. Tam ciągle mi tu woda pluskała. Kurde, więc muszę to usunąć. Kurde, dobra. Ja idę do lawy, tam sobie umrzeć. Okej. Okej. Nie ma już tamtego. Okej. Więc mamy kolejny. Teraz woda. Sorki, widzowie, że mi się to nie udaje, ale naprawdę. Jest. Widzowie, naprawdę. Ja tego nie robię specjalnie. XD. Ej, to nie jest śmieszne. Okej, w końcu to zrobiłem. I co się tutaj dzieje? Halo, widzowie. Ej. Patrzcie, ja nawet się drapię po głowie. No. Ej, co się tutaj stało właśnie? Ej, mnie to naprawdę ciekawi. To dlaczego tam się tak stało? A ty co masz tu? Czekajcie, tak na chwilkę tylko po prostu sprawdzę. Bo lubię sprawdzać. Aha, glowstone za 2 emeraldy. Lód za 3 emeraldy. To jakiś głupi jest. Jakiś głupi. Głupi. Głupku z tymi lamusami będzie tu łaził. <laughs> Dobra, kurde. Aha, nie mam piasku. Dobra, widzowie. Jest trochę problem, bo muszę parę razy tu przechodzić. XD. Jeszcze takiego dziwnego odcinka nie było. Takie rzeczy się działy. Okej. Ciągle muszę łazić. Ojej. Okej. Muszę i tak tu postawić też to. Kurde, dobra. A nawet tak się podbuduję. A kaktusik postawię tu. XD, okej.
Dobra, to lecimy na samą górę. Lecimy. I z tego, co pamiętam, jeszcze była kolejna skrzynka, co było wiadro i woda, więc dwa razy będzie trzeba właśnie zrobić. O kurde. O, doskoczyłem tu. Okej. Nie, nie wytrzymam. Okej, o kurde, dobra. Ło! Ojej. Okej, kurde, chciałem się tak po prostu doskoczyć, ale mi się nie udało. O kurde. Okej. Okej. Okej, jestem. W końcu. Ojej. O nie, już widzę to chyba, widzowie. To będzie trzeba, kurde lebele, zrobić znowu chyba. O kurde, nawet nie. Kurde lebele. O kurde, to jest, widzowie, dość trudne. O, okej. Dobra. Sorki, sorki. Przecież tam było łóżko, mogłem spawn point zrobić, ustawić spawn point i teraz, kurde, muszę <clears throat> znowu to robić. Dziadostwo. Kurde, no nie wytrzymam. Czekajcie. Dobra, kurde, widzowie, przyszłem te pachołki. Kurde! Kurde, no widzowie. Muszę znowu. Okej, jestem tu. I znowu skoki na trzy kratki. I znowu skoki. I znowu skoki. Okej, mamy już tu w końcu spawn pointik. Drzwi już są otworzone, więc okej, jestem. Dobra, znowu ta sztuczka fajna. I myk, i myk. Okej, jesteśmy. I tam. A nie, bo znowu wiadro z wodą będzie. Trzeba zrobić. O, tam widać tabliczkę meta. Widzicie? Tam jest taka tabliczka. Tam już pisze metę jakby co. Okej, mamy spawn pointik. Okej. O kurde, teraz to zrobię chyba na hita. Jest! Na hita teraz to zrobiłem. Udało mi się. Masz ty może wody. Kurczak, <laughs> dobra. Okej. Okej. Meta. Dobra, widzowie. Przeszłem parkour, który sam zbudowałem znowu. W ogóle ja się już z wami będę żegnał. Pa! Pa!